Siema, jestem Filip Filipowicz, zapraszam was na odcinek coś podobnego do Q and A. Dzisiaj nie będę korzystał z telefonu, bo przez przypadek usunąłem wszystkie pytania, ale zdążyłem zapisać je w moim zeszyciku i będę dzisiaj wam czytał dwadzieścia pytanek, coś versus coś i zobaczycie, co wolę. Wszystko wyświetla wam się tutaj, tym razem przyjąłem inną formę, nie będę pisał pytań, a będę je wyświetlał tak, jak są one na Instagramie. Więc lecimy z pytaniem pierwszym. Herbata versus kawa. Wiecie co, nale- zależy od humoru, bo rano kawa, ale wieczorem herbata. Zielona tylko i wyłącznie. Bo jestem osobą, która się odchudza, więc już to chyba mówiłem setki razy, więc nawet nie będę wspominał, i się rozwijał. Komedia versus horror. Tu też zależy od nastroju, ale osobiście wolę horrory. Y, horrory w ogóle mogę oglądać i dzień, i w dzień, i w nocy. A komedię zazwyczaj oglądam, kiedy mi się chce, ale rzadziej na pewno. Bo szczerze ja się dużo śmieję, nie muszę oglądać komedii, żeby się dużo śmiać, a dużo się śmieję na ogół, więc... B M W versus Audi. Obydwa auta mi się bardzo podobają, ale jednak zostaję tutaj przy Audi. Audi mi się bardziej podoba niż B M W. Facebook czy Instagram? Instagram. Mam Facebooka i mam Instagrama. Y, o, i to jest <laughs> idealna sytuacja, żeby zaprosić was na mojego Instagrama. Filip Filipowicz Podłoga Official. Wszystko macie na dole, czyli w opisie filmu. Tutaj chyba wam gdzieś też, e, wyświetlę, e, nazwę k-, kanału, nazwę mojego konta na Instagramie, żebyście mogli mnie obserwować i polubić moje wspaniałe zdjęcia. No dobra, <laughs> nie będę się rozwijał z tym Instagramem ani Facebookiem, bo to dzisiaj nie chcę, żeby był mega długi odcinek, ponieważ nagrywam to trochę na spięciu, bo nie mam za dużo czasu dzisiaj, bo muszę jeszcze posprzątać w mojej szopie. Mojej własnej szopie, z której robię siłownię. Może wam to pokażę, ale nie jestem przekonany do tego. No, zobaczymy. Oczy ciemne versus oczy jasne. Chodzi o kobiety. Jakoś nie przywiązuję do tego dużej wagi, ale myślę, że takie ciemno-jasne byłyby ok. No, no i co tu dalej mówić? No. Zielony versus czarny. Zielony. Owoc versus warzywo. Owoc. Włosy długie versus włosy krótkie. Chodzi o kobietę znowu. Zdecydowanie tutaj jest wybór. Wolę włosy długie u kobiet niż krótkie. To znaczy wolę włosy długie u kobiet takich młodszych, a takie w podeszłym wieku kobiety wydaje mi się, że bardzo pasują im włosy przykrótkie takie. Kot versus pies. Kot. Lato versus zima. Lato. Woda versus sok.
Tu was zaskoczę. Woda. Piję dużo wody. Jeśli chcecie schudnąć, pijcie dużo wody. Tak jest moje motto. I na pewno nie moje tylko. Soki zawierają w sobie dużo cukru, więc dlatego nie spożywam ich tak często. Uroda versus charakter. Chodzi o dobór kobiety na przyszłość. No, charakter. Chociaż uroda też się liczy, nie powiem, że na to nie patrzę. Ale charakter dobija nawet do dziewięćdziesięciu procent, a uroda to jest takie dziesięć do piętnastu procent. Miłość versus przyjaźń. No, to już się rozwijałem w poprzednim odcinku Q and A. Yy, zależy o co chodzi. Jeśli chodzi o chłopaków, o przyjaciół, kolegów takich ty, wersji, wersji płci męskiej, to wolę taką przyjaźń mocną, męską taką przyjaźń. Yy, jeśli chodzi o dziewczyny, takie, które są mi bardzo bliskie, to wolę taką miłość, tak się podkochiwać w nich, bo wiem, że można im zaufać bezgranicznie. Chociaż nie to, że dyskryminuję przyjaciół w płci męskiej, bo to też są świetni przyjaciele. Y. Podstawówka versus liceum. Ludzie, no to jest oczywiste. Liceum. Chociaż to nie dyskwalifikuje podstawówki, która była też bardzo fajna i bardzo udane przygody miałem w podstawówce z moimi przyjaciółmi, starymi przyjaciółmi z dawnej podstawówki. Coca-Cola versus Pepsi. Nie piłem już bardzo długo tego napoju, ani tego, ani tego. Ale jeśli wybieram, to Pepsi, bo niby mają zbliżone smaki, ale jednak ludzie kupują tam Pepsi niż Coca-Colę częściej. O, tu jest jakieś takie pytanie. Dziwne trochę, ale no co tam. Rodzina versus wiara. No, wiara, moja wiara w Boga jest bardzo ważna, ale moja rodzina jest dla mnie ważniejsza z jednej strony. Bo moją rodzinę, no kocham, no nie ukrywajmy, każdy, pra, chyba każdy kocha swoją rodzinę, więc na pierwszym miejscu rodzina, na drugim miejscu wiara, chociaż bardzo zbliżone do siebie. Szkoła versus siedzenie w domu. Rozmawiałem niedawno z moim kumplem i powiedział mi tak. Mówię, oj wiesz co, ja bym to chciał chodzić do szkoły już. On, ty nie gadaj, tylko siedź w domu i se zrób to i tamto, bo mówię ci, gdy pójdziemy do szkoły, to będzie z powrotem. Ja chcę do domu, ja nie chcę chodzić do szkoły i zobaczycie, że tak będzie, popieram jego zdanie. Ale nadal zostaję przy tym, że wolę chodzić do szkoły, bo jednak się ruszam i jak dojeżdżam do sąsiedniej miejscowości, do sąsiedniego miasteczka, to jednak mam więcej ruchu niż w czterech ścianach. No. No, tu też pytania z grubej rury.
Pokémon Go gra versus dziewczyny. To pytanie, ta odpo- y, odpowiedź na to pytanie jest banalna. Pokémon Go. Nie no, żartuję. Oczywiście, że relacje z kobietami. Żadna gra versus dziewczyny, żadna gra nie wygra. Ja najbardziej y, lubię poznawać ludzi, y, bardzo lubię gadać z ludźmi przede wszystkim. Źle się czuję przez tą kwarantannę, bo gadam tylko z rodziną. No to też jest rozmowa, ale no nie jest taka sama jak z przyjaciółmi, nie? Coś tam tu jeszcze zostało, coś pominąłem. Y... O, tutaj jeszcze mam takie pytanie, na które nie znalazłem takiej odpowiedzi spójnej. Kobieta z nadwagą, mądra, versus chuda kobieta, ale taka głupia. Nie sprecyzowałem się na to pytanie, no wiecie, zależy jak, o jaką grubość chodzi, no bo mi się wydaje, że nikt nie będzie z taką, to znaczy nie obrażając nikogo, nikt nie będzie z taką kobietą, która o siebie nie dba, do której nie zależy, ale myślę, że jakby to była taka, no była nadwagą sporą, ale nie aż taką ogromną, no to myślę, że wybrałbym właśnie tą mądrą z nadwagą niż tą chudą, ale głupią i pustą, jak to mówią, nie? No. Coś tu jeszcze zostało, to przeczytałem, to przeczytałem. Yy... O, tu jest w ogóle pytanie takie, muszę opowiedzieć pewną historię. Yy, moja przyjaciółka Wiktoria ma kota, Galusia Grzegorza. Pozdrawiam Galusia i pozdrawiam Wiktorię. Yy, I przyjaciółka mojej przyjaciółki, Natalia, ma kota Jacha, tak się nazywa, tak, Jachu. I kogo wolę, Galusia versus Jacha? Znam obu. Galusia głaskałem, Jachu przede mną uciekał, więc wolę Galusia. Zdecydowanie. No to bardzo krótki dzisiejszy odcinek, ale no, co mam się rozwijać? Wszystkie pytanka, które miałem, na nie odpowiedziałem, wszystkie dwadzieścia. Dziękuję oczywiście wszystkim moim obserwującym, którzy zadali mi pytania na Instagramie. Wkrótce pojawi się kolejne takie pytania. No i będziecie wtedy mogli zadawać pytania właśnie coś versus coś, bo to jest właśnie bardzo, bardzo fajnie mi się nagrywa takie rzecz i naprawdę nie muszę się mega dużo wypowiadać, a jednak sprawia mi to przyjemność w nagrywaniu. Gdybyście się zastanawiali, co to jest tutaj, to, to tutaj, to jest rower, bo kupiłem sobie nowy rower i nie zdążyłem go wypróbować. I tak stoi u mnie w pokoju już chyba tydzień. I przyjechałem się nim tylko w sklepie, no i nie zdążyłem go wypróbować, bo idealnie jak go kupiłem, zaczęła się kwarantanna, no i nie mogłem wychodzić z domu.
A więc, moi drodzy, co tu mówić? Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, zasubskrybujcie go. Tam na dole musi być szary przycisk, nie może być czerwony. A więc lajkujcie, subskrybujcie i oglądajcie. Trzymajcie się, na razie, cześć!